Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku na kanale, no i w kolejnym odcinku z modu LSPDFR, gdzie wcielam się w policjanta. W tym odcinku będziemy pracować w jednostce Sandra's Highway Patrol, więc inaczej mówiąc drogówce. No czyli będziemy sobie przyjmować wezwania do piratów drogowych, będziemy mieć też wezwania do wypadków, których jest tutaj bardzo dużo. Ogółem tych wezwań jest tutaj bardzo dużo, więc myślę, że dzięki temu odcinek będzie bardzo ciekawy. W ogóle jeżeli chcecie kolejny odcinek z tego epizodu, no to możecie na starcie zostawić łapeczkę w górę, tak na zachętę. A ja, jak widzicie, teraz stoję tutaj na poboczu, za krzakiem, kampię się z radarem. Chociaż na razie tutaj nikogo złapać nie mogę na przekroczenie prędkości. Jakichś tutaj poszukiwanych samochodów też nie widzę, więc możemy tak na starcie zrobić jakąś rutynową kontrolę. O, na przykład tutaj, zobaczcie, jakiś podejrzany kierowca. Czemu go nie możemy złapać? Jeździ slalomem tuż przed radiowozem. Kto wie, może pijany jest. O, patrz, nagle teraz tak zahamował. Nie wiadomo, co tu jest grane, także sobie go skontrolujemy. Tylko, o dobra, nawet w całkiem przyjemnym miejscu się zatrzymał. W sumie tutaj są barierki, więc ciężko bardziej zjechać na bok. Najwyżej pas tutaj cały przyblokujemy, żeby tutaj samochody zjeżdżały i nie przeszkadzały nam tutaj w kontroli. Dobra, barierka postawiona, więc tutaj samochody nie powinny nam przeszkadzać w kontroli. Ja tutaj poproszę dowód osobisty. W ogóle widzę, że tam chyba pani kolega się boi policji, bo zobaczcie, jakoś tam panikuje. Dobra, kobieta się tutaj nazywa Kate Beth. Wydaje mi się, ludzie, że to może być pod wpływem, bo widzieliście, jak ten samochód dziwnie jeździł. W ogóle licencja już jest nieważna, ale nie ma żadnych nakazów aresztowania, no ale tak czy inaczej już chyba dalej jej puścić nie możemy. Ale dobra, zrobimy to badanie alkomatem. Zobaczymy, czy alkomat coś wykaże. To jest bardzo możliwe, że coś będzie, że coś tutaj znajdziemy. O! Osoba nie chce przekazać próbki. Nie chce dać wystarczającej próbki, ludzie, żebyśmy cokolwiek z tego alkomatu wyczytali. Więc nie wiem, czy po prostu próbuje nas oszukać, czy jest tak pijana, że nie potrafi nawet do alkomatu dmuchnąć. Bo za każdym razem jak próbuję, to patrzcie, cały czas naciskam badanie alkomatem, ale co chwila jest to samo, że ta osoba nie może przekazać próbki. Dobra, zrobimy jeszcze badanie na obecność narkotyków. Czy ta osoba zażywała w ogóle narkotyki? Może tutaj coś znajdziemy. Ło, ludzie! Dobra, zioło spożywane, kokaina również. No, widać, na jaką tutaj osóbkę trafiliśmy. To wiem, może pod wpływem też jeździ alkoholu, ale widzę, że tutaj niezłe kambo. Niezłe ziółko, ludzie, złapaliśmy tutaj na starcie. Czekajcie, w ogóle jeszcze sprawdzę rejestrację. 05 IFC 963. Jeszcze brakuje do tego, żeby samochód był jakiś kradziony. No mam nadzieję, że chociaż samochód jest. O dobra, nie ma ubezpieczenia, ale przynajmniej nie jest kradziony. Czyli tak, licencja nie jest ważna, nie ma ubezpieczenia ten samochód, kierowca jeździ pod wpływem narkotyków. No powiem wam, że grubo zaczynamy. Także tutaj musimy poprosić o opuszczenie tego samochodu. Może przez te narkotyki też ten kolega tak panikuje. Dobra.
Poproszę o opuszczenie samochodu, jest pani aresztowana. O, kolega <laughs> gdzieś zaczął uciekać, ale... Wow, w ogóle widzieliście, jak ona stała? Dziwnie. Tak krzywo, taka zgarbiona. Dobra, gleba. Ja tutaj muszę wezwać transport po tą kobietę, żeby ją zgarnęli. Dobra, wzywamy transport przez krótkofalówkę, jeszcze będzie trzeba tutaj holownik wezwać, żeby ten samochód odholowali na parking policyjny. Dobra, radiowóz już jakiś tutaj podjechał, jeszcze tylko ten holownik. W ogóle co tam ten samochód robi, wy to widzicie? Nie wiem, czy nie będziemy mieć kolejnego kandydata do kontroli, no chyba że zdąży mi uciec, ale nie wiem, co tam się odwala. Ale dobra, kobietę zgarniają. Tutaj też się mały korek zrobił przez tą barierkę. Kierowcy w ogóle się coś tak dziwnie zaczęli zachowywać. Tutaj zobaczcie, jakiś dominator stoi w poprzek.
Appreciate it.
Nie wiem, czy oni się przez tą barierkę tak zachowują, czy jak. Ale wiecie co, może już tą barierkę usunę, ja wsiądę do radiowozu. Ruch tutaj będzie teraz troszeczkę bardziej taki drożny. Czekajcie, co jest z tym holownikiem? A jest holownik, dobra, od drugiej strony podjechał. No i dobra, w ogóle <laughs> patrzcie, jaki się tam korek zrobił w pewnym momencie. Ale kierowca zatrzymany, aresztowany, zabrał go inny radiowóz. No to co, my jedziemy na dalszy patrol, ludzie, no i zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądało.
A traffic alert in Pacific Bluffs.
Dobra, mamy wezwanie do jakiegoś incydentu na autostradzie w Pacific Bluffs, także przyjmuję to wezwanie, ludzie. Od razu jedziemy tam na miejsce. Wydaje mi się, że to może być jakaś kolizja drogowa, jakiś wypadek, ludzie, nie wiem, może jakiś karambol, skoro to jest na autostradzie. W każdym razie jesteśmy bardzo blisko, bo mamy do tego miejsca, widzę, tylko pół kilometra. Także zaraz tam dojedziemy na miejsce i zobaczymy, co tam się w ogóle stało. Także to już chyba nawet nie muszę wam tego przeskoku robić, bo to już tutaj jest tuż za rogiem. W ogóle tych wezwań do wypadku wydaje mi się, ludzie, że będziemy mieć bardzo dużo tutaj w tej jednostce. Ogółem będziemy mieć wezwania do wszystkiego tego, co się dzieje na drogach, czyli jakieś wypadki, jakieś zatrzymania, jakieś przekroczenia prędkości, pościgi. O, dobra, czekajcie, jest jakiś chyba wypadek. O, patrzcie, mamy tu jakiegoś motocyklistę w ogóle. Dobra, to ja może wyłączę syrenę. Tylko gdzie ja się tutaj mogę zatrzymać? Teraz trochę tak pod prąd jadę. Tutaj ktoś na barierce siedzi, to jest jakiś policjant. Czekajcie, to ja może się tutaj zatrzymam między tym pojazdem a tym wozem strażackim. Przecież tam powinna być według mnie, ludzie, barierka postawiona, no ale dobra, nic tu już kombinować nie będziemy. W końcu tutaj widzę, że jest tam jakiś policjant, który kieruje tym ruchem. Dobra, słuchajcie, chyba musimy tutaj przesłać kilka osób, z tego co widzę. Musimy z kimś porozmawiać. Chyba z tym strażakiem musimy porozmawiać. Dobra, jaka jest sytuacja? Okej, musimy porozmawiać z kierowcami. Na razie ten strażak nie wie, co tu się do końca wydarzyło. Dobra, porozmawiamy tutaj z tym ratownikiem. Tutaj jest ranny motocyklista. Nie wiem, czy żyje, czy nie żyje. Co jest z motocyklistą? Okej, że jest stan krytyczny, nie wygląda to dobrze. Dobra, zabierałem go do szpitala.
O, <laughs> przenieśli go do karetki. Dobra, i teraz chyba karetka odjedzie. No, czyli z motocyklistą tutaj nie jest dobrze. Dobra, tutaj chyba musimy teraz porozmawiać z tą osobą, co na barierce siedzi. Nie wiem, chyba to jest... Wow, <laughs> co tu się stało? To jest chyba świadek wypadku, tak mi się wydaje. Hello, madam, are you okay? Yes, officer. Proszę mi powiedzieć, co się stało. Nie wiem, moje hamulce nie działały. Okej, czyli jakiś problem z hamulcami tutaj wystąpił. Co masz na myśli, że hamulce nie działały? No i kupiłam samochód wczoraj u dealera samochodowego. Powiedział, że wszystko jest ok z samochodem. Czy możesz podać adres tego dealera? Okej, ludzie, czyli to jest w Los Santos Supercars, czyli chyba, nie wiem, czy tym salonie tuningowym, ale wydaje mi się, że tak. Okej, teraz podaliśmy do bazy danych informację, że potrzebujemy adresu, tutaj Los Santos Supercars.
Suspect last reported in Little Seoul. Proceed with caution.
A może to jest u Simeona, ludzie? Znaczy, wydaje mi się, że to chyba jest ten salon tuningowy. O, dobra, chyba już mamy nawet na mapie zaznaczony punkt. I tak, ludzie, to jest ten salon tuningowy, czyli musimy chyba się tam wybrać. Tutaj już nic z nikim nie musimy rozmawiać. Tam jest policjant, ale tutaj nie każą nam z nim rozmawiać. Strażak jeszcze jest na miejscu, ale z nim już rozmawialiśmy. Także włączamy syrenę, ludzie, i podjedziemy tam pod ten salon samochodowy. Zobaczymy, co tam w ogóle, kogo tam w ogóle zostaniemy. Dobra, jesteśmy na miejscu. Włączę syrenę i tutaj podjedziemy pod sam salon. Właściwie pod sam warsztat, bo to warsztat jest. I czekajcie, mamy tu jakiś samochód, jest jakaś kobieta i mamy też mechanika. Dobra, to ja się tutaj zatrzymam. No to trzeba chyba teraz przesłuchać tego mechanika, tak mi się wydaje. Nie wiem, czy z tą kobietą też będziemy musieli rozmawiać. Ale dobra, pogadajmy najpierw z nim. Hello sir, LSPD. W czym mogę pomóc? Jeden z twoich samochodów uległ incydentowi kilka godzin temu. Smutne. Było coś manipulowane przy hamulcach. Czy możesz mi coś o tym powiedzieć? Cokolwiek. Aha, okej, że nie wie, co się stało i że za bardzo też czasu nie ma. Czy możemy się rozejrzeć? Dobra, whatever. Czyli nam w sumie wszystko jedno mu, czyli chyba będziemy musieli czekać, gdzieś nas przenosi w ogóle. Czyli będziemy musieli się rozejrzeć tutaj po warsztacie, widzę. Search for evidence. Collect evidence, channel the search. Czyli musimy szukać tu jakichś dowodów, ludzie. <laughs> Nie wiem, czy coś tutaj znajdziemy. No zobaczymy. Nie no, tutaj wygląda wszystko w miarę normalnie. Tu są narzędzia, nie wiem, jakieś kubły, jakaś butla, nie wiem, z jakimś gazem. Nie wiem, co to w ogóle jest. LPG, ludzie, LPG tutaj jest chowane. Jakiś silnik. Nie no, wszystko wygląda na to, że jest... Nie widzę tutaj nic jakiegoś, nic specjalnego. Tutaj mamy to miejsce, gdzie się samochód lakieruje. Ale tutaj też wszystko w miarę okej wygląda.
Tu jakiś fotel z samochodu wyciągnięty, stare koło, butla, jakieś lampy. Tutaj <laughs> patrzcie, lewituje w powietrzu, co to jest w ogóle? Tego nie było. Y. Okej, znalazłem hacker tool, okej, czyli jakieś urządzenie do hakowania. Info, że to urządzenie manipuluje w tych hamulcach samochodowych. Czyli ludzie, nie wiem, coś może było grzebane przy elektronice tego samochodu. I przez to doszło do tego wypadku. No tylko teraz się tak zastanawiam, ludzie, dlaczego miałoby być coś robione przy hamulcach? Nie wiem, jakiś zamach na życie, czy jak? Tutaj czekajcie, tu może coś znajdziemy? Nie no, tu wygląda na to, że jest wszystko ok. Tutaj nic nie mogę znaleźć. Nie wiem, spamuję Y, ale... Wiecie co, wydaje mi się, że to może być jedyna rzecz, jaką tutaj znajdziemy. Nie wiem, jeszcze się troszeczkę rozejrzę, ale już wątpię, żebym coś tutaj znalazł. Dobra, słuchajcie, ja już tutaj nic nie znalazłem, także będziemy musieli się jakoś wydostać tutaj z tego salonu, tylko za bardzo nie wiem jak, ale zaraz coś wykombinuję. Udało mi się jakoś wydostać z tego salonu, tam był mały problem. I tutaj mamy tego mechanika. I teraz nie wiem co, chyba go musimy zatrzymać, ludzie, nie? Przecież naciskamy, ale nic się nie dzieje, także chyba będziemy musieli to zrobić w ten sposób.
LSPD! Don't make me shoot you!
O, ucieka? Nie, dobra, poddaję się. Dobra, będziemy musieli go zaaresztować, ludzie. Nie wiem, czy to urządzenie należy do niego, ale w sumie znajduje się u niego w warsztacie. Nie wiem, czy pracuje sam. Ale w sumie tak czy inaczej możemy go aresztować do czasu wyjaśnienia, nie? Będą go przesłuchiwać na komisariacie. I może tam się dowiedzą, po co mu w ogóle to urządzenie. Myślę, że mamy do tego prawo. Także dobra, ja tutaj wezmę po niego transport. W sumie można też odholować tutaj ten samochód jako do sprawie. Może tutaj też było coś w nim manipulowane przy hamulcach. W każdym razie znaleźliśmy to urządzenie, a ono nie jest jakieś dozwolone. Nie powinno ono się znajdować w warsztacie. Także, o dobra, chyba już nawet radiowóz przyjechał. Dobra, zgarniają go. Ten samochód będziemy musieli odholować. W ogóle całkiem fajne wezwanie, ludzie. Takie troszeczkę tutaj przeprowadziliśmy dochodzenie. Najpierw ten wypadek, trzeba było tam pogadać z służbami ratunkowymi, później ze sprawcą wypadku. Właściwie z tą kobietą, która potrąciła tego motocyklistę. Chociaż tutaj rzeczywistym sprawcą będzie ktoś inny, być może ten mechanik, którego właśnie zabierają. Dobra, holownik już został wezwany. Dobra, zabierają ten samochód na parking <laughs> policyjny, chociaż tutaj widzę, że nie wiem, czy ten samochód dojedzie w kawałku, sądząc po tym, jak ten holownik tutaj jeździ. W każdym razie, zadanie mamy wykonane, zabieramy się stąd. Całkiem fajne wezwanie i będziemy czekać na kolejne. Dostałem kolejne wezwanie i wydaje mi się, że chyba znowu do wypadku drogowego, także przyjmuję to wezwanie, jedziemy od razu na miejsce zobaczyć, co tam się w ogóle wydarzyło. W ogóle GPS nas trochę <laughs> prowadzi w dziwnym kierunku, nie wiem, tak. Nie, to jest chyba znowu na autostradzie, tak mi się wydaje, ludzie. Ale na pewno tu możemy jakoś lepiej zjechać. O, zobaczcie, nawet to jest tutaj w tym miejscu.
Nie musimy nawet wcale jechać tak, jak nas GPS prowadzi. Zobaczcie, od razu mogliśmy sobie tutaj w ten sposób zjechać. I rzeczywiście jest znowu jakiś wypadek drogowy. My się może tutaj gdzieś zatrzymiemy, ale... No może w ten sposób, żeby tutaj nie blokować miejsca karetce, miejsca wyjazdu. Bo wydaje mi się, że chyba znowu karetka będzie chciała odjechać tak jak wcześniej, w tym poprzednim wypadku drogowym. Ale widzę, że znowu musimy tutaj porozmawiać i chyba z tą policjantką. No zobaczymy, co ona nam tutaj ciekawego powie. Dobra, co się stało? Czy jest kontakt z poszkodowanymi osobami?
I'm gonna screw you up real good.
Okej, dobra, czyli musimy chyba tutaj porozmawiać tutaj z poszkodowanymi i ze świadkami tego wypadku. Na razie ta policjantka ma tutaj jakieś inne zadania. Także ona jest na razie zajęta, więc my musimy tutaj się zająć przesłuchaniem wszystkich osób, które się tutaj znajdują. I chyba tutaj musimy zacząć od tej osoby. Czy wszystko jest ok? Okej, dobra, czyli tutaj mówi koleś, że jego córka została poszkodowana i właśnie tutaj pogotowie ratunkowe mówią, gdzie ją zabierają. Czyli mamy tutaj jakąś ranną osobę. Czy mogę zadać kilka pytań na temat wypadku? Coś tam pamięta? Okej, <laughs> wydaje mi się, że może być w takim lekkim szoku, ale mówi, że spróbuję powiedzieć. Co się stało? Czy jakiś inny samochód brał udział w zdarzeniu? Okej, inny mówi, że tutaj inny samochód zajechał mu chyba pas drogi. I tam ostro hamował. Tak mi się wydaje, nie doczytałem do końca. Nie wie, czy jego tutaj zeznania są prawdziwe i jeszcze... Okej, czyli nie jest jeszcze do końca swoich odpowiedzi, tutaj każe nam popytać innych osób. Ale w każdym razie dowiedzieliśmy się, że jakiś jeszcze inny samochód brał udział w zdarzeniu i że on tutaj zajechał drogę chyba tej osobie. Dobra, porozmawiajmy z tą kobietą. Czy mogę porozmawiać przez kilka sekund? Tamten koleś powiedział mi, że w zdarzeniu, w wypadku brał udział trzeci samochód, czy to jest prawda? Okej, czyli ona to potwierdza. I jeszcze próbowali go zatrzymać, ale bez tego, bez sukcesu. Czy pamiętasz rejestrację, markę albo kolor? Okej, czyli nic nie wie na temat tego samochodu. Czyli mamy jakiegoś uciekiniera z miejsca wypadku. Czyli sprawca tutaj uciekł z tego miejsca. Dobra, trzeci świadek chyba. Dobra, znajduje się tutaj przy tym radiowozie, już widzę, że tu jakiś policjant z nim rozmawia. Dobra, może on nam coś powie na temat tego samochodu, który uciekł. Czy dzwoniłeś po 911? Tak, dzwonię na policję. Okej, czyli widział ten samochód.
Czy widziałeś rejestrację Gauntleta? Czyli to był Gauntlet, ludzie, ale przegapiłem tą informację, nie wiem, ktoś musiał o tym mówić. Nie wiem, czy to nie było tam podane w tym napisie, czy nie było mówione w tym napisie, który tam nie doczytałem do końca. Chociaż tutaj nam mówi, że to nie był Gauntlet. Ale w każdym razie dobra, mamy chyba osobę, która widziała ten samochód. Jaka to była marka? To był FMJ z rejestracją 04ZIE954. Okej, czyli będziemy szukać FMJ-a. I całe szczęście znaleźliśmy osobę, która dokładnie widziała ten samochód.
Target vehicle license plate 04 Zebra Ida Edward 954.
Czyli ten koleś nam tam chyba powiedział o tym gantlecie, ale on tam mówił nam, że nie jest za bardzo pewny tego, co nam mówi.
Roger that.
Ale ta osoba już <laughs> chyba jest w 100% pewna i o, i już w ogóle mamy dane z centrali. Samochód jest zarejestrowany na Kim Orange. I mamy też podane miejsce zamieszkania, także chyba będziemy musieli się tam udać. Kawałek tam mamy, czekajcie, jeszcze mam coś do powiedzenia, czy nie? Okej, goodbye, dobra, czyli on odjeżdża teraz z miejsca wypadku, a my musimy tam podjechać pod miejsce zamieszkania tej osoby, która tutaj prawdopodobnie jest sprawcą tego wypadku. Także ludzie, my opuszczamy to miejsce. Pogotowie jest, jacyś policjanci też są, także myślę, że już tutaj nie musimy zostawać. Nasze kolejne zadanie to odnaleźć sprawcę, uciekiniera z miejsca wypadku, także jedziemy tam pod wskazany adres i zobaczymy, czy ktoś się tam w ogóle znajduje. Powoli tutaj już dojeżdżamy na miejsce. Zobaczymy, co tu się wydarzy pod tym punktem, który mamy zaznaczony. A, okej, dobra. Musimy włączyć syrenę, bo możemy wykurzyć sprawcę. Może zacząć uciekać. Także musimy tak niespodziewanie chyba podjechać tutaj pod ten adres. Czekajcie, chwila Ej, czekaj, o! Ucieka, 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 ucieka. Dobra, mamy chyba sprawcę. Przyblokowaliśmy go przy bramie. Dobra, wysiadaj.
Police!
Dobra, jest kobieta jakaś. Czekajcie, mogę tak przejść? Kurczę, ale w ostatniej chwili żeśmy przyblokowali, jeszcze próbuję uciekać.
Police! Stop whatever the hell you're doing!
W ostatniej chwili przyblokowaliśmy tą osobę, która tutaj próbowała wyjechać. Jeszcze by się to skończyło na jakimś pościgu, ludzie. Dobra, muszę ją zaaresztować. Tylko coś... O, dobra, teraz. Skujemy ją, w ogóle czekajcie, tam się nazywała...
A suspect placed under arrest.
Okej, dobra, Kim Orange, czyli dane się zgadzają.
No further units required.
Dobra, ona niech tutaj na razie siedzi w tym miejscu. Wzywamy transport po nią, nie będziemy jej zabierać tutaj na komisariat. Myślę, że tym się zajmie jakiś inny radiowóz. Tutaj będziemy musieli odholować tego FMJ-a, bo jest tutaj dowodem w sprawie tego wypadku.
Assistance needed for a suspect placed under arrest in El Burro Heights.
Tutaj w ogóle zobaczcie, że szyby są porozbijane. Nie wiem, czy one już były wcześniej tak porozwalane, czy teraz tutaj jak próbowała uciec, jak uderzyła w tą bramę. Ale bardzo możliwe, że one już były wcześniej zniszczone. A to też jest, ludzie, dowód na to, że ten samochód brał udział w jakiejś kolizji drogowej. Dobra, holownik jest. Zabierają ten samochód i jeszcze musi tutaj przyjechać jakiś radiowóz po tą kobietę. Ale chyba już coś wydaje mi się, że jedzie. Chyba już tu coś skręca na drogę.
I wydaje mi się, że to będzie chyba już koniec wezwania. Samochód jest odholowany. O, dobra, zrespili się tutaj obok. Samochód jest odholowany. Kobieta została aresztowana. Także ludzie, tyle, jeżeli chodzi o to wezwanie. Fajnie, że udało się tutaj znaleźć sprawcę, ale znowu musieliśmy tam przesłuchiwać wszystkich, żeby się czegokolwiek dowiedzieć. Ale bardzo fajne wezwanie, ludzie, ja już się tutaj będę z miejsca wypadku zabierał.